Trzy rzeczy, których nigdy nie powinieneś robić przy toksyku. Wyobraź sobie grę, w której zasady zmieniają się co 5 minut, a przeciwnik nigdy nie przegrywa. Brzmi jak koszmar? Witaj w relacji z toksykiem. Źli ludzie to mistrzowie manipulacji, emocjonalni iluzjoniści, którzy potrafią zamienić twój świat w labirynt pełen pułapek. Ale jest nadzieja. Kluczem do przetrwania jest wiedza. Oto trzy rzeczy, których absolutnie nie powinieneś, nie powinnaś robić i dlaczego działają jak benzyna wylana na niewidzialny ogień. Po pierwsze, nie graj w szachy z gołębiem, czyli dlaczego kłótnia z toksykiem to kardynalny błąd. Człowiek nikczemny przypomina gołębia szachowego. Przewróci figury, narobi hałasu i odleci z przekonaniem, że wygrał. Pułapka logiki. Próbujesz użyć faktów. Psychofag użyje gaslightingu lub zmieni temat, by odwrócić uwagę. Przykład z życia. Gdy zwrócisz uwagę, że zapomniał o twoich urodzinach, oskarży cię o brak wyrozumiałości i przypomni, jak ona cierpiał w dzieciństwie. Co zrobić zamiast tego? Stosuj technikę zdartej płyty. Powtarzaj krótkie, neutralne komunikaty. Rozumiem, ale moje uczucia też są ważne i wycofaj się, gdy czujesz, że dyskusja staje się cyrkiem. Po drugie, nie szukaj w niej, w nim lustra, czyli iluzja empatii. Toksyk to emocjonalny czarny łabędź. Możesz czekać całe życie, ale nie usłyszysz szczerego przepraszam. Już nie mówiąc o dziękuję. Dlaczego to nie działa? Mózg psychofaga fizycznie nie przetwarza empatii tak jak twój. Badania obrazowe pokazują mniejszą aktywność w obszarach odpowiedzialnych za współodczuwanie. Pułapka nadziei. Może zmieni się, jak pokażę mu, jak bardzo cierpię? Co robić zamiast tego? Zaakceptuj, że nie dostaniesz waluty emocjonalnej, której pragniesz. Skup się na swoich granicach. Nie zgadzam się na takie traktowanie. To zdanie, które powinno stać się twoją mantrą. Po trzecie, nie wchodź do jego teatru, czyli dlaczego nie możesz grać drugoplanowej roli. Manipulator, manipulatorka uwielbia dramaty, ale w jego sztuce ty jesteś statystą, a on reżyserem, scenarzystą i głównym bohaterem. Mechanizm uwielbienia i degradacji. Najpierw idealizacja, jesteś perfekto, potem dewaluacja. Zawiodłam się na tobie, aby utrzymać cię w stanie niepewności. Przykład? Gdy osiągniesz sukces, nazwie go mało istotnym, ale gdy ona zdobędzie pochwałę, oczekuje standing ovation. Co robić zamiast tego? Odmów uczestnictwa w spektaklu. Gdy próbuje cię wciągnąć w dramat, odpowiedz jak mistrz Zen. To ciekawe.
Muszę o tym pomyśleć i zamilcz. Cisza jest toksykowi bardziej wroga niż 1000 słów. Jest jeszcze jedna rzecz, o której nie mówi się głośno. Nie możesz uratować toksyka. To jak próba nauczenia ryby latania. Marnujesz energię, a ryba wciąż będzie wolała wodę. Najpotężniejszą bronią jest dystans. Jak mówi stare przysłowie, nie możesz obudzić kogoś, kto udaje, że śpi. Wyjdź z Matrixa. Relacja z manipulatorem, manipulatorką to jak życie w symulacji, gdzie twoje potrzeby są programem do usunięcia. Ale pamiętaj, masz prawo nacisnąć exit. Wiedza to twoja czerwona pigułka. Teraz wiesz, jak nie dać się złapać w sieć. A jeśli już w niej jesteś, czas zacząć przecinać niewidzialne nici. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.